Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że w oczywisty sposób kryje się coś głębokiego, coś, co mogłoby zmienić całe twoje rozumienie istnienia? Co byś powiedział, gdybym ci powiedział, że w ukrytych stronach starożytnych tekstów biblijnych znajduje się zakodowany astrologiczny kod, który ujawnia dokładny czas największych cykli transformacji ludzkości? Co byś powiedział, gdybym ci powiedział, że rok 2025 oznacza początek najpotężniejszego cyklu śmierci i odrodzenia, jaki nasza planeta widziała od ponad 2000 lat? Dziś ujawnię ci ukrytą wiedzę, która łączy biblijne proroctwa z ruchami niebieskimi w sposób, który zburzy wszystko, co myślałeś, że wiesz o duchowości, astrologii i własnej mocy osobistej. To nie jest tylko kolejna nauka duchowa. To zakazana wiedza, która była starannie strzeżona przez szkoły tajemne i starożytnych mistyków przez milenia. Kiedy skończymy, będziesz posiadał tajny kod, który pozwoli ci odszyfrować biblijne proroctwa za pomocą mądrości astrologicznej. Zrozumiesz dokładnie, jak wykorzystać transformacyjną energię bezprecedensowych kosmicznych wyrównywaniu w 2025 roku. A co najważniejsze, odkryjesz, jak aktywować swoje własne cykle śmierci i odrodzenia dla duchowego przebudzenia, jakie kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Podczas gdy główni naukowcy religijni przez stulecia przeoczali to połączenie, establishment akademicki pogrzebał tę wiedzę. Ale starożytni wiedzieli coś, co zapomnieliśmy, coś, co mogłoby zmienić wszystko w tym, jak podchodzisz do swojej duchowej ewolucji. W ciągu najbliższych 18 minut zabiorę cię w podróż przez ukryte biblijne tajemnice, ujawnię astronomiczne sekrety zakodowane w piśmie, pokażę, jak interpretować kosmiczne znaki roku 2025 oraz nauczę cię zaawansowanych praktyk, które wprowadzą cię w najpotężniejszy cykl transformacji w naszym życiu. Jesteś gotowy, aby odkryć to, co zakazane? A teraz starożytna mądrość spotyka się z nowoczesnym objawieniem. I gdy patrzysz na teksty biblijne oczami przeszkolonymi, by dostrzegać symbole astrologiczne, pojawiają się wzory, które od 2000 lat ukrywają się w oczywisty sposób. Cykl śmierci i odrodzenia wspomniany w piśmie nie jest tylko metaforą.
To dokładny opis wydarzeń kosmicznych, które podążają za przewidywalnymi wzorami astronomicznymi. Zastanów się nad biblijnym opisem śmierci i zmartwychwstania Jezusa. Czas, te 3 dni w ciemności, wyjście na światło, to nie są jedynie duchowe aluzje. Odbijają one konkretne cykle astrologiczne, które występują, gdy określone układy planetarne tworzą to, co starożytni astrologowie nazywali portalem śmierci i bramą odrodzenia. Każdy element tej historii odpowiada specyficznym mechanizmom kosmicznym, które starożytni rozumieli doskonale. Stary Testament jest wypełniony odniesieniami do czasów i pór roku, do kosmicznych znaków na niebie, do cykli zniszczenia i odnowy. Księga Eklezjastesa mówi o czasie umierać i czasie rodzić się, ale niewielu zdaje sobie sprawę, że odnosi się to do konkretnych okresów astrologicznych, kiedy kosmiczne siły wspierają albo rozkład, albo manifestację. Wizje proroka Daniela dotyczące siódemek i cykli bezpośrednio odpowiadają planetarnym okresom, które tworzą okna transformacji. Ale oto, co cię zaskoczy w tej pradawnej wiedzy. Babilończycy, którzy znacząco wpłynęli na biblijną astronomię, nie tylko obserwowali te wzory, używali ich do synchronizacji swoich najważniejszych ceremonii duchowych. Ich gliniane tabliczki, odkryte w ruinach starożytnych bibliotek, zawierają szczegółowe instrukcje dotyczące dostosowywania rytuałów osobistej transformacji do konkretnych pozycji planet. Wiedzieli, że tranzyty Saturna tworzą możliwości rozkładu, podczas gdy tranzyty Jowisza otwierają bramy manifestacji. A to nie ograniczało się do jednej kultury. Egipcjanie zbudowali swoją całą mitologię śmierci i odrodzenia wokół tych samych kosmicznych cykli. Bóg Ozyrys nie był tylko opowieścią, był personifikacją wzorców wstecznej wędrówki Wenus, które powtarzają się co 584 dni. W tych okresach egipscy inicjowani wchodzili do świętych komnat na 3 dni duchowej śmierci, wychodząc odmienieni, gdy Wenus wracała do ruchu prostego. Ale to, co z całą pewnością przerazi mainstreamowe establishment, to jak nowoczesna nauka potwierdziła te pradawne spostrzeżenia. Sekret łączący wszystkie te tradycje opiera się na zrozumieniu, że sama świadomość podąża za kosmicznymi rytmami.
Kiedy zachodzą określone układy planetarne, bariera między wymiarami fizycznym a duchowym staje się cienka. To tworzy możliwości dla tego, co mistycy nazywają śmiercią ego i duchowym odrodzeniem, całkowitą transformacją ludzkiej świadomości. Badania dr Michaela Persingera na Uniwersytecie Laurentian udokumentowały, w jaki sposób zmiany w polach elektromagnetycznych podczas erupcji słonecznych bezpośrednio korelują ze wzrostem zgłoszeń mistycznych doświadczeń. Jego badanie z 2006 roku wykazało 300% wzrostu wizji duchowych w okresach największej aktywności słonecznej. System monitorowania globalnej koherencji Instytutu HeartMath śledzi, jak wyrównania planetarne korelują z mierzalnymi zmianami w zmienności rytmu serca ludzi na całym świecie. Badania NASA potwierdziły, że erupcje słoneczne bezpośrednio wpływają na aktywność mózgu człowieka, szczególnie na szyszynkę, ten sam organ, który starożytni mistycy nazywali siedzibą duszy. Instytut Badań Stanforda udokumentował korelację między wyrównaniami planetarnymi a zmianami w masowej świadomości. Dowody, które próbowali stłumić, dowodzą, że starożytni byli naukowo bardziej dokładni niż współczesne instytucje śmiałyby przyznać. Jak więc odblokować ten ukryty system stworzony przez starożytnych? Odpowiedź leży w zrozumieniu, że autorzy Biblii nie pisali przypadkowej poezji duchowej. Tworzyli zakodowany podręcznik do transformacji kosmicznej, tajny przewodnik do nawigacji w cyklach śmierci i odrodzenia, które rządzą duchową ewolucją. Pierwszym kluczem do odczytania tego ukrytego systemu jest zrozumienie, że symbolika biblijna konsekwentnie używa metafor astronomicznych. Dolina cienia śmierci reprezentuje określone okresy astrologiczne, w których energie transformacyjne są najsilniejsze. Zmartwychwstanie symbolizuje kosmiczne odrodzenie, które zachodzi, gdy pewne wyrównania planetarne stwarzają możliwości duchowego przebudzenia. Ale oto, co naprawdę zaskoczy cię w roku 2025. Gdy analizujesz ten rok przez pryzmat biblijno-astrologiczny, obraz staje się niezwykły. W tym roku występuje wiele rzadkich wyrównań planetarnych, które dokładnie odpowiadają biblijnej symbolice śmierci i odrodzenia.
Mamy formację wielkiego trygonu z udziałem Jowisza, Saturna i Plutona, która tworzy to, co starożytni astrologowie nazywali trianglem transformacji. Ten sam geometryczny wzór pojawia się w numerologii biblijnej i wizjach proroczych. A kiedy zrozumiesz, co to oznacza dla twojej osobistej transformacji w 2025 roku, wyobraź sobie, że możesz świadomie dosiadać tych kosmicznych fal, zamiast być przez nie miotanym. Czas nie mógłby być bardziej idealny na świadomą duchową ewolucję. Z większą uwagą, rok 2025 oznacza zakończenie kilku ważnych cykli astrologicznych, które zdarzają się tylko co kilka stuleci. Koniunktura Saturna i Neptuna tworzy to, co starożytni nazywali bramą dissolucji. Kosmiczne okno, w którym stare struktury świadomości mogą całkowicie się rozpuścić, by ustąpić miejsca nowym duchowym rzeczywistościom. Czy już teraz czujesz te kosmiczne siły działające w twojej duchowej podróży? Technika rozpoznawania wzorców, niezbędna do interpretacji tych cykli, wymaga zrozumienia symbolicznego języka, który łączy obrazy biblijne z wydarzeniami astrologicznymi. Kiedy pisma mówią o umieraniu dla starego ja, opisują kosmiczny portal śmierci, który zachodzi podczas specyficznych tranzytów planetarnych. Kiedy obiecują nowe życie, wskazują na bramę odrodzenia, która otwiera się, gdy te same siły kosmiczne przechodzą w tryb manifestacji. Twoje osobiste cykle śmierci i odrodzenia podążają tymi samymi kosmicznymi rytmami. Ucząc się czytać astrologiczne sygnatury zakodowane w tekstach biblijnych, możesz zidentyfikować swój optymalny czas na duchową transformację. Możesz dostosować swoją wewnętrzną pracę do kosmicznych sił, które wspierają, a nie opierają się zmianom, które starasz się wprowadzić. To prowadzi nas do najbardziej zakazanej części. Wiedza, którą zamierzam się podzielić, była ukrywana przez szkoły misteriów, ponieważ ujawnia mechanizm stojący za duchową transformacją. Gdy raz to zrozumiesz, zyskujesz władzę nad własną ewolucją świadomości, co zorganizowana religia preferuje trzymać w centralnym miejscu. Zakazany proces inicjacji śmierci i odrodzenia, który mistycy praktykują od tysięcy lat, jest w rzeczywistości świadomym uczestnictwem w kosmicznych cyklach transformacji.
Starożytne szkoły misteriów uczyły inicjowanych rozpoznawania momentów, gdy otwierał się kosmiczny portal śmierci oraz świadomego poddawania swoich struktur ego w tych okresach. Zatrzymaj się i poczuj, jak coś zmienia się w twojej świadomości, gdy dzielę się tym kolejnym objawieniem. To nie jest śmierć fizyczna, to śmierć ograniczających przekonań, nieświadomych wzorców i duchowej niedojrzałości. To świadoma dissolucja wszystkiego, co trzyma cię w pułapce niższych poziomów świadomości. Starzy inicjowani nauczyli się pracować z konkretnymi czasami astrologicznymi, kiedy te energetyczne procesy transformacyjne były najsilniejsze. Faza odrodzenia następuje, gdy kosmiczne energie przechodzą od rozkładu do manifestacji. W tych okresach świadomość, która została oczyszczona przez proces śmierci, może przebudować się na wyższych poziomach rozwoju duchowego. Inicjowani wychodzą z tych cykli z rozszerzonymi zdolnościami psychicznymi, głębszą mądrością i bezpośrednim połączeniem z wymiarami duchowymi. Pozwól, że opowiem Ci o sekretnej praktyce Leonarda da Vinci. W 1503 roku, podczas koniunkcji Jowisza i Wenus, Da Vinci rozpoczął swoje najsłynniejsze dzieło – Monę Lisę. Jednak to, czego historycy często nie mówią, to fakt, że każdą sesję malarską dostosowywał do konkretnych pozycji planet. Jego notatniki, pisane lustrzanym pismem, by ukryć tę wiedzę, zawierają szczegółowe wykresy astrologiczne pokazujące, kiedy energia twórcza osiągnie szczyt. Dokładnie w momencie koniunkcji 15 marca 1503 roku namalował tajemniczy uśmiech, który przez wieki zadziwia świat. To nie była przypadkowość, to było świadome kosmiczne zgranie. Teraz chcę, abyś na chwilę zatrzymał się i poczuł prawdę przebijającą się do każdej komórki twojego ciała. Astrologiczne aspekty dla maksymalnej transformacji duchowej wymagają zrozumienia, które tranzyty planetarne wspierają każdy etap tego procesu. Tranzyty Saturna tworzą kosmiczną bramę śmierci, rozpuszczając przestarzałe struktury. Tranzyty Jowisza otwierają bramę odrodzenia, rozszerzając świadomość na nowe możliwości. Połączenie tych energii pod konkretnymi kątami geometrycznymi tworzy okna przyspieszonej ewolucji duchowej. Zatrzymaj się na chwilę i wyobraź sobie, jak to odnosi się do twojego życia w tej chwili. Czy czujesz, że te kosmiczne siły już działają w twojej duchowej podróży?
Wydarzenia z 2025 roku stwarzają niemal bezprecedensową możliwość takiej transformacji. Układy planetarne tworzą to, co starożytni astrologowie nazywali wielkim oczyszczeniem, a potem wielkim przebudzeniem. To cykle, które zazwyczaj mają miejsce tylko co kilkaset lat. Zaawansowane praktyki medytacyjne i rytualne na rok 2025 polegają na świadomym dostosowywaniu swojej pracy duchowej do kosmicznych rytmów. W fazach portalu śmierci praktykujesz techniki rozpuszczania ego, głęboką medytację, pracę z cieniem i świadome poddanie się ograniczającym tożsamościom. W fazach bramy odrodzenia stosujesz manifestację, wizualizację i świadome tworzenie swojej nowej tożsamości duchowej. Kluczem jest zrozumienie, że nie walczysz z kosmicznymi siłami. Uczysz się tańczyć z nimi. Gdy dostosowujesz swoją osobistą pracę transformacyjną do kosmicznych cykli transformacji, proces staje się znacznie bardziej potężny i skuteczny. Osobista moc poprzez kosmiczne dostosowanie oznacza uznanie siebie za świadomego uczestnika ewolucji wszechświata, a nie ofiarę przypadkowych okoliczności. Zaczynasz dostrzegać, że twój rozwój duchowy jest częścią większego, kosmicznego planu, z którym możesz świadomie współpracować. A to naukowe uzasadnienie wyjaśnia, dlaczego historyczni mistrzowie osiągnęli tak niezwykłe wyniki. Oto, o czym nikt nie mówi w mainstreamowej duchowości. Autorzy biblijni nie pisali o wydarzeniach, które miały miejsce 2000 lat temu. Pisali o kosmicznych wzorcach, które powtarzają się w historii. Stworzyli ponadczasowy podręcznik duchowej transformacji, który ma zastosowanie w każdej generacji, która nauczy się odszyfrowywać jego symboliczny język. To tutaj wszystko się zmienia. Poczuj tę prawdę rezonującą w całym twoim istnieniu, gdy ujawnię ostateczny sekret. To, co ci mistrzowie odkryli, to to, że gdy dostosowujesz osobistą pracę transformacyjną do kosmicznych cykli, możesz osiągnąć w miesiące to, co w przeciwnym razie mogłoby zająć lata lub dekady. Wszechświat zapewnia okna przyspieszonej ewolucji dla tych, którzy wiedzą, jak je rozpoznać i z nimi współpracować.
Nowoczesna fizyka kwantowa faktycznie potwierdziła to, co ci starożytni mistycy wiedzieli intuicyjnie. Teraz rozumiemy, że świadomość i kosmiczne siły są ze sobą ściśle powiązane. Efekt obserwatora pokazuje, że świadomość wpływa na rzeczywistość fizyczną. Teoria pola kwantowego sugeruje, że indywidualna świadomość jest połączona z uniwersalnymi wzorcami informacji, które pulsują kosmicznymi rytmami. Okno transformacji się zamyka. Ci, którzy dostosują się do tych energii teraz, doświadczą znacznie potężniejszej transformacji niż ci, którzy czekają. Czy jesteś gotów, aby poczuć tę transformację na własnej skórze? Zamknij oczy i wyobraź sobie, że gdzieś głęboko w swojej świadomości znajduje się tajemna komnata, która czekała na ten moment. To jest święta przestrzeń, w której twoje ego może bezpiecznie się rozpuścić, a twoja prawdziwa duchowa tożsamość może się ujawnić. Poczuj, jak wchodzisz do tego wewnętrznego sanktuarium. Zauważ, jak znane granice twojej codziennej tożsamości zaczynają się rozmywać. To kosmiczny portal śmierci, otwierający się w twojej własnej świadomości. Nie opieraj się temu. To rozpuszczenie jest drzwiami do twojego duchowego odrodzenia. Teraz wyobraź sobie, jak z głębi tej świętej przestrzeni zaczyna wydobywać się światłość. To jest twoja prawdziwa duchowa esencja, twoja kosmiczna tożsamość, twoje połączenie z nieskończonością. Poczuj, jak to światło się rozszerza, przemieniając każdą komórkę twojego istnienia, budząc zdolności i mądrość, które były uśpione w tobie. To jest brama do odrodzenia, która się otwiera. To twoja świadomość, która rekonstruuje się na wyższym poziomie duchowego rozwoju. Bezpośrednio doświadczasz tego, co biblijni autorzy zakodowali w swoim symbolizmie transformacji. Poświęć chwilę, aby wchłonąć to, czego właśnie doświadczyłeś. Teraz połączmy te wszystkie objawienia. Ukryty kod, który łączy biblijne proroctwo z astrologiczną mądrością, jest w rzeczywistości praktycznym podręcznikiem do świadomej duchowej ewolucji. Cykle śmierci i odrodzenia opisane w pismach są precyzyjnymi opisami kosmicznych możliwości transformacji, które regularnie występują w historii. Jak więc wziąć te trzy objawienia i przekształcić je z wiedzy w żywe doświadczenie?
Kluczem jest zrozumienie, że nie musisz czekać, aż transformacja się wydarzy. Oto trzy kluczowe objawienia, które dzisiaj odkryliśmy. Po pierwsze, symbolika biblijna jest w rzeczywistości zakodowanymi naukami astrologicznymi. Po drugie, rok 2025 oferuje bezprecedensowe kosmiczne zgranie dla duchowej transformacji. Po trzecie, możesz świadomie uczestniczyć w swoich cyklach śmierci i odrodzenia, zamiast czekać, aż się wydarzą. Rok 2025 przedstawia jedną z najpotężniejszych tych możliwości od wieków. Planetarne układy tworzą doskonałe warunki zarówno do rozpuszczenia ego, jak i duchowego przebudzenia na poziomach, które większość ludzi nigdy nie doświadcza przez całe życie. Jak zastosować tę wiedzę w codziennej praktyce duchowej? Polega na rozwijaniu wrażliwości na kosmiczne rytmy oraz uczeniu się rozpoznawania momentów, w których w twoim osobistym doświadczeniu otwierają się okna transformacji. Zwróć uwagę na synchroniczności, sny i intuicyjne wglądy, które mogą wskazywać, że twoja świadomość przygotowuje się na ewolucję. Zbadaj astrologiczne tranzyty wpływające na twój osobisty horoskop. Zauważ, jak korespondują one z symboliką śmierci i odrodzenia w tekstach biblijnych. Wykorzystaj tę wiedzę, aby dostosować swoje praktyki duchowe do maksymalnej efektywności. Najważniejsze, pamiętaj, że ta transformacja to nie coś, co się dzieje z tobą. To coś, w czym aktywnie uczestniczysz. Posiadasz teraz zakazaną wiedzę, która daje ci władzę nad własną ewolucją duchową. Jesteś teraz częścią starożytnego dziedzictwa strażników wiedzy, którzy rozumieją tajemny związek między kosmicznymi siłami a transformacją świadomości. Ta wiedza niesie ze sobą odpowiedzialność. Używaj jej mądrze. Wykorzystaj ją, aby przyspieszyć swój rozwój duchowy i pomóc innym, którzy są gotowi na ten poziom zrozumienia. Kosmiczne siły roku 2025 już zaczynają się budować. Cykl śmierci i odrodzenia aktywuje się. Pytaniem nie jest, czy transformacja nastąpi. Pytaniem jest, czy będziesz świadomie, czy nieświadomie uczestniczyć w tym procesie. Twoja podróż ku przebudzeniu duchowemu zaczyna się teraz. Zakazana wiedza została ujawniona. Ukryty kod został odblokowany.
To, co zrobisz z tą informacją, zdeterminuje, czy rok 2025 stanie się najbardziej transformacyjnym rokiem w twoim życiu, czy tylko kolejnym rokiem nieświadomego dryfu. Pamiętaj, kosmiczne siły roku 2025 już zaczynają się budować. Okno na świadome przygotowanie się zamyka się. Ci, którzy teraz dostosują się do tych energii, doświadczą znacznie potężniejszej transformacji niż ci, którzy czekają. Jeśli jesteś gotów zagłębić się w te zakazane tajemnice, stworzyłem kompletny kalendarz transformacji na 2025 rok, który ujawnia dokładne daty, godziny i zaawansowane praktyki dla każdego biblijno-astrologicznego zgrania. Obejmuje to przewodniki medytacyjne, instrukcje rytualne i techniki osobistego wzmocnienia, które mogę dzielić tylko z poważnymi praktykami. Uzyskaj dostęp do tej zakazanej skarbnicy wiedzy poprzez link w opisie. Subskrybuj ten kanał, jeśli chcesz uzyskać dostęp do więcej ukrytej wiedzy, o której mainstreamowa duchowość woli nie mówić. Włącz powiadomienia, aby nigdy nie przegapić objawień, które mogą na zawsze zmienić twoje życie. Powiedz mi w komentarzach poniżej, jaki aspekt tej starożytnej wiedzy najmocniej przemawia do twojej duszy. Podziel się swoimi doświadczeniami związanymi z kosmicznym czasowaniem lub symboliką biblijną. Twoje spostrzeżenia mogą pomóc obudzić innych, którzy są gotowi na tę wiedzę. Pamiętaj, że teraz nosisz w swojej świadomości tę samą tajemną mądrość, którą starożytni mistycy umierali, aby ją chronić. Użyj jej mądrze. Wszechświat wzywa cię do osiągnięcia swojego najwyższego potencjału. Czy odpowiesz?